Zniszczona tablica została założona w 60. rocznicę powstania Koła Łowieckiego Knieja w Świdnicy. Jak podkreśla Marcin Calów z Świdnickiego Nadleśnictwa, dotychczas nie było większych problemów z wandalami, jednak tablica niszczona jest już po raz drugi.
W tamtym roku tablica po raz pierwszy została oderwana od cokołu. W tym roku, dokładnie 2 dni temu, no, ku przerażeniu stwierdziliśmy rozbicie tablicy kamieniami.
Tablica została zerwana z postumentu kamiennego, a następnie rozbita kamieniami, co spowodowało jej pęknięcie na kilka części. Z pewnością sprawców było kilku.
Jest bardzo ciężki. W całości no, jedna osoba miałaby niesamowity problem to podnieść. Dwie osoby już, no, ale mimo wszystko.
Akty wandalizmu zdarzają się w ustronnych częściach miasta, gdyż często sprawcy czują się bezkarni. Jednak warto w tym miejscu przypomnieć o kamerach mobilnych, które Nadleśnictwo Świdnica posiada. A co grozi wandalowi złapanemu na gorącym uczynku?
To w zależności od oszacowanej kwoty oczywiście, która zostanie stwierdzona, co zostało zniszczone. Jeśli to zostało zniszczone o znacznej wartości, będzie kierowana sprawa do sądu na pewno. Chciałbym zaapelować do wszystkich ludzi, żeby nie bali się zgłaszać nam takich sytuacji. Myślę, że milczenie jest tylko taką wręcz potwierdzeniem, przyznaniem się również do tego, że nam to nie przeszkadza.
Należy pamiętać, że niszczone mienie jest mieniem wspólnym, a las jest miejscem, o które powinniśmy dbać.
Z tego miejsca jako nadleśnictwo, jako właściwie wszyscy ludzie zdrowo myślący możemy tylko apelować do ludzi, szanujmy takie miejsca. To są miejsca ku czci ludzi, którzy naprawdę włożyli swoje serce o to, żeby dbać o las, dbać o zwierzynę, no i dbać o nasze otoczenie. Niestety część ludzi, którzy no udaje się na weekendy, udaje się na jakieś spacery, no zapomina o tym, że las to jednak coś, co jest dla ludzi, ale jest dla ludzi nie po to, żeby to niestety niszczyć.